Cześć, witam serdecznie dzisiaj z nietypowego miejsca, bo z samochodu, jak widzicie. Fajne widoczki, mówię, ponagrywam trochę. Nagrywam dlatego, że jedziemy po kurczaki. Stwierdziłem fakt, że zielononóżki się kończą, tak jak w poprzednim filmiku mówiłem. I bierzemy się za brahmy. Znalazłem fajnego hodowcę. Kawał drogi ode mnie, więc no, trzeba było wsiąść w samochód i jechać. Brahmy. Stwierdziłem, że brahmy srebrne. Brahmy niebieskie jeszcze będziemy chcieli, ale to w późniejszym terminie. Jest człowiek ugadany już, hodowca, że jak będzie miał młode, to też będę od niego brał, ewentualnie jajka lęgowe, to zobaczymy. A na razie jedziemy po srebrne. No dobra, to widzimy się w takim razie za chwilę, jak już małe będą w samochodzie. Witam Was ponownie, teraz już z kurnika. Miałem nagrać filmik z rozładunku kurczaków, ale jakoś tak szybko się potoczyło, zapomniałem troszeczkę. Tam u kolegi, gdzie brałem, u hodowcy, gdzie brałem kurczaki, też nie było za bardzo czasu, bo szybciutko, szybciutko. No i postanowiłem nagrać teraz filmik, jak już zaklimatyzowałem. To są stare kurczaczki, a tutaj są nowe brahmy. 5-tygodniowe. Kochani, takie cudka zakupiłem, na razie je odizolowałem. Trzymam je tutaj w przedpokoju, w przedsionku, jakby to nazwał, kurnika, między jednym kurnikiem a drugim. Dlatego, żeby w razie co nic się nie zaraziło jedno od drugiego. Kwarantannę trzeba zrobić, bo trzeba. No i kochani, jak widzicie, brahmy srebrne, 10 sztuk wziąłem. Specjalistą wielkim nie jestem, czy to są kurki, czy koguciki. Ciężko mi jest na obecną chwilę stwierdzić. Specjaliści pewnie już widzą. Mamy tutaj 10 brahm właśnie srebrnych, tak jak powiedziałem, i 4 kuropatwiane. O, tutaj jest ładny, nie wiem, chyba kogucik mi się wydaje. Duży, taki fajnuśny.
O, i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj sobie siedzą już. Dostały mieszankę takiej paszy, którą sam robię. Później Wam ewentualnie pokażę skład, bo będę musiał zrobić i dosypać. No i wodę z witaminami jako małe. Mają tutaj wolny wybieg. <clears throat> Sobie śmigają na obecną chwilę. Zobaczymy, jak długo, ale myślę, że przynajmniej z tydzień czasu trzeba będzie je tutaj podtrzymać. O, a tutaj są kwoki z maluchami. O, kwoczki reagują, maluchy jeszcze nie. O, i tutaj jeszcze dwa się pałętają choroby. Boję się, żeby kot nie złapał. <clears throat> Żeby nie było jaj. O, kwoki między sobą zaczęły się trochę tłuc, ponieważ dwie mają, kurczaki mają, a jedna niestety jest bezkurczakowa. O, i już kurczaki są <clears throat> z powrotem. Przeskoczyły sobie na ich wybieg. Gdzieś jeszcze jeden mały. A tutaj w trawie siedzą. Jakieś takie się robią strasznie te spod kwoki. Kurczaki mamy wrażenie, że są trochę mniejsze. No i takie trochę, o, coś. Będę musiał chyba go odizolować i zobaczyć, co się dzieje. O. Dobra, to już wiem, że kurę tak samo muszę tą bez kurczaków odizolować, już odrzucić, bo nic z tego nie będzie, już pozostałe ją ganiają. No dobra, to widzimy się później przy tworzeniu paszy dla kurczaków. Na razie, hej. Witam ponownie. Tak jak mówiłem wcześniej, zrobimy sobie mieszaneczkę dla kurczaków, ponieważ te kurczaczki sobie już śmigają. Maluchy mają już ponad 2 tygodnie, zaraz 3, już 3 summa summarum. Mamy niedzielę, to 3 tygodnie już mają, więc zrobię sobie mieszaneczkę, którą robię sam. Summa summarum to niby żona mieli mi pszenicę w takim zwykłym młynku <clears throat> do kawy. Zobaczcie, tutaj jest pszenica zmielona. Sama pszenica. Tak na średnio zmielona, nie? Nie jest to jakaś taka miałka jak mąka czy ten, tylko taka średnio mielona.
Taką miareczkę mam, to mniej więcej tak mi starcza na 2 dni. Wsypuję to do większego pudełeczka. Tutaj mam jeszcze już zmieloną, kupioną od znajomego rolnika kukurydzę. I kukurydzy, proszę Was, dajemy, przynajmniej tak jak ja tutaj u siebie daję, podobną ilość. Też jest drobno zmielona. Sama kukurydza. Fajnie pachnie, ja to lubię te zapachy. <clears throat> Dobra, kukurydzę sobie odłożę. Pszenicę mam w lepszej cenie. Kupuję od wuja. W dużo lepszej cenie i wiem przynajmniej tutaj, co to jest. A no wiadomo, jak się kupuje też mielone rzeczy, to tak nie do końca. No tutaj niby z tym panem, od którego biorę kukurydzę, współpracujemy już kilka miesięcy, więc no dobrego klienta raczej by stracił, pewnego klienta, tak, stałego klienta. Co, kochanie? O, kuku sobie zrobiłaś. Zaraz, kochanie, się przytulę. Sekundka. Dobrze. I tutaj mam jeszcze pszenżyta, tylko że pszenżytka to trochę dosypuję. Dosłownie do swojej mieszanki. Po akcjach z poprzedniej próby odchowu zielononóżek, co mi tak nieprzyjemnie pozdychały. Karmiłem je na paszach takich zakupionych przez internet. Tylko że to nie były pasze samorobione, tylko to były pasze takie firm, które się tym zajmują. Z, że tak powiem, czołówek forum. Po badaniach przez weterynarza, weterynarz stwierdził, że coś musiało być nie tak w paszy, ponieważ nic innego nie znajduje. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale no cóż, no stwierdziłem fakt, że koniec z gotowymi paszami, sam będę mieszał kurczakom. Nie chcę, żeby to się powtórzyło. <clears throat> Zresztą to, co na filmikach wcześniej, o czym mówiłem, doskonale wiecie. Dobra, no i taką mieszaneczkę z trzech podstaw daję właśnie kurczaczkom. Tutaj te mają jeszcze, zaraz wody jeszcze wymienię. Jeżeli chodzi o witaminy, ponieważ bardzo ważne jest, żeby też witaminy były, to ja witaminy akurat daję, już też wcześniej wam pokazywałem firmę, z której coś nas rozłączyło. Tak mówiłem, makro, mikroelementy kurczakom daję do wody i to w zupełności powinno im wystarczyć. O, uciekać, maluchu. Uciekać, uciekać. O, a tutaj w miejscu, gdzie jest suma summarum kwoka z kurczakami, wysypuję one sobie z ziemi Podziubią, bo jak wydawałem im w pudełeczkach, no to kwoka za chwilę rozrzucała to, musiała to rozrzucić nogami, rozdrapać i wtedy kurczaki małe się do tego dopadały. No, maluchy już śmigają po dworze sobie. No i dobra, i fajnie. No dobrze, jeżeli Wam się podobał filmik, no to wiecie, łapeczka do góry, komentarze pozytywne też bardzo chętnie, bardzo chętnie czytam. Zapytania, rozmowy, dialogi lubię, więc piszcie, jeżeli macie jakieś pytania. Jeżeli będę w stanie to pomóc, to będę pomagał. Na temat, który się nie znam, nie wypowiadam się, ale tutaj już trochę człowiek z tym dłubie, więc mam nadzieję, że taka wiedza więcej niż przeciętna, ponadprzeciętna na pewno jest. Może nawet coś więcej. Kurczaki się dogrzewają. No i tutaj z tej strony żegnam się z Wami. Trzymajcie się.